To już czwarta niedziela Wielkiego Postu. Dużo z naszej drogi nawrócenia, dużo z naszej drogi zmiany naszego myślenia jest już za nami. Witajcie, kochani, to jest nasza seria Bóg Mówi. To jest ProjektOWCA. Ja nazywam się Maciek Zagwojski i pójdziemy dzisiaj razem przez te niedzielne czytania. Pierwsze czytanie pochodzi ze Starego Testamentu, z drugiej Księgi Kronik. He, jest trudnym czytaniem. Jest trudnym czytaniem nawet dla nas do zrozumienia, bo ono pokazuje jakiś sposób myślenia ludzi Starego Testamentu, który, którzy bezpośrednio y, przekładali grzech na Bożą karę. Czyli jakby spodziewali się, że w momencie, kiedy odejdą od Boga, to Bóg ześle na nich nieszczęście. I oni są w środku tego nieszczęścia. Oni są w środku niewoli. Oni są w Babilonie, w Persji. Cały naród został zabrany do niewoli i ludzie wiedzą, że przyczyną tego jest ich odejście od Boga. Hmm? To było zapowiadane, prorocy przestrzegali, że jeżeli ludzie nie zwrócą się do Boga, to stanie się takie nieszczęście. Tylko generalnie z naszej perspektywy, z perspektywy ludzi Nowego Przymierza, z perspektywy ludzi Nowego Testamentu, z, z tej strony krzyża, jak to mówiłem w zeszłym tygodniu, my wiemy, że to nie Bóg zsyła nieszczęście, tylko nieszczęście jest jakoby następstwem grzechu, ponieważ grzech, czy odejście, czy odwrócenie się od Boga, czy niewierność Bogu mm, daje autorytet złemu duchowi nad naszym życiem, czy nad naszym narodem, tak? To jest otwieranie drzwi i wykładanie takiego napisu: zapraszam, tak? Zapraszam, masz władzę, daję ci władzę nad moim życiem. To nie Bóg kara. I to, hmm, i to czuć troszeczkę tutaj w tym, w tym czytaniu. Przede wszystkim tak, to co dla mnie jest ważne w tym pierwszym czytaniu, to jest to, że przez proroka Jeremiasza Bóg zapowiada, że siedemdziesiąt lat upłynie w niewoli, a potem będzie wolność. To jest pierwsza rzecz, że Bóg zapowiada drogę wyjścia. Tak? Chociaż człowiek się, chociaż człowiek wpuścił złego ducha, chociaż człowiek dał mu autorytet, człowiek czy naród, nad jakąś częścią rzeczywistości, chociaż on miał pole działania, no, które wykorzystał w swój niecny i haniebny i zły sposób. Tak? Bóg mówi, daje temu koniec, daje temu kres. Mówi siedemdziesiąt lat i to się skończy. I to jest pierwsza część, która mnie porusza, dotyka. Druga część jest jeszcze lepsza, bo jak to się skończy? To się skończy tym, że Bóg dotknie perskiego, babilońskiego króla Cyrusa. I on odbuduje święte miasto Jeruzalem. I on zapewni temu ludowi wyjście z niewoli do miejsca, w którym powinni być. I król Cyrus powie, tak mówi Cyrus, król perski, wszystkie państwa na ziemi dał mi Pan, Bóg niebios. I on mi rozkazał zbudować dom w Jerozolimie w Judzie. Jeśli ktoś z was jest z tego ludu, to niech Bóg jego będzie z nim, a niech idzie. To jest słowo wysłania narodu wybranego już do ich ziemi. Ale patrzcie, co mówi ten król. To jest król pogański. Król Cyrus jest królem pogańskim, jest królem Babilonu, jest królem wrogiego Izraelowi. Imperium tak naprawdę. I on, i do niego powiedział Bóg. Tak? To nie jest król żydowski, to nie, on nie należy do narodu wybranego, on jest jego wrogiem. I do niego mówi Bóg. I budzi w nim taką wiarę, że on mówi, że te wszystkie narody, które podbiłem, to imperium, które zbudowałem, dał mi Bóg. Bóg niebios. Bóg niebios w jego języku to jest ten Bóg, który stworzył wszystko, który stworzył niebo i ziemię, czyli nasz Bóg. Czyli on uznaje zwierzchnictwo swojego, naszego Boga nad wszystkimi swoimi bogami. I on, jako król pogański, uznaje to, że Bóg działa w świecie realnie, w jego życiu, w jego imperium, w jego cesarstwie jakby i w całym świecie. I, i tu zawsze przychodzi kontrast. Czy ja, jako chrześcijanin, jako katolik, jako należący do Chrystusa, patrzę na świat w ten sposób, że Bóg może mówić do moich przeciwników, Bóg może mówić do wrogich narodów, Bóg może mówić do wrogich przywódców narodu, Bóg może mówić do jakichś nawet złych ludzi i ich prowadzić.
Skoro tak się działo wtedy, to tak się może dziać dzisiaj. I nie nam, nie mi jest oceniać. I nie mi jest mówić, kto ma rację, kto nie ma racji. I nie mi jest mówić, ten, ten człowiek jest dobry, ten człowiek jest zły, bo robił to i to. Tak? Bo do niego też przyjdzie Bóg i do niego też mówi Bóg. I, i być może przyjdzie taka chwila, kiedy przywódcy krajów pogańskich, mamy takich krajów pogańskich trochę na świecie, tak? W sumie każdy cywilizowany kraj, chociaż nawet mieni się czasami chrześcijański, jest w pewnym sensie pogański. Żyjemy w takiej pogańskiej kulturze, w pogańskich czasach. Hmm? Ale Bóg może wykorzystać albo skorzystać, tak? Bo władza należy do Boga, świat należy do Boga. Pańska jest ziemia i to, co jest na ziemi, śpiewamy w psalmie. Musimy w naszym myśleniu, jako ludzie tego Boga, tak, jako dzieci tego Boga, pozwalać Bogu działać tak, jak On chce. Nie stawiać Bogu tamy, nie stawiać Bogu granicy. My często, to jest ciężko powiedzieć, ale ograniczamy Boże działanie. Psujemy Boże działanie, niszczymy Boże dzieła przez nasze ograniczone patrzenie. I to do mnie mówi pierwsze czytanie. Psalm dzisiejszy to jest psalm sto trzydziesty siódmy i on tak troszkę nawet, jak to jest na angielski, przypomina taką piosenkę. Ha, to chyba była ABBA, By the Rivers of Babylon, a może nie była ABBA. Nie chcę zepsuć nic. Yy, nad rzekami Babilonu siedzieliśmy płacząc na wspomnienie Syjonu. Czytałem ten psalm kilka razy przed yy, włączeniem kamery i zastanawiałem się, bo to jest taki psalm tęsknoty za krajem ojczystym, ta kraj tęsknoty za ziemią obiecaną. Co jest moją ziemią obiecaną? Co jest moim krajem, za którym tęsknię? Co jest krajem, z którego zostałem wygnany? Dla mnie ziemią obiecaną jest raj. Dla mnie ziemią obiecaną jest niebo. Dla mnie ziemią obiecaną jest Nowe Jeruzalem. Zostałem z niego zabrany. Nie dlatego, że Bóg mnie wygonił, ale dlatego, że Bóg Wprowadził taki plan oczyszczenia i plan powrotu, który może wyglądać jak Boża kara. Bo my często patrzymy, ja o tym mówiłem w takim nagraniu, tu pewnie będzie link. Może wyglądać jak wygnanie z raju, może wyglądać jak kara za grzech. Ale tak naprawdę był pra- planem ratunkowym, było akcją ratunkową dla rodzaju ludzkiego, żebyśmy wrócili do nieba lepsi, odmienieni, pewniejsi Bożego działania, pewni Bożego działania, ufający Bogu, słuchający Boga. I nie zostali w niebie jako ci, którzy odwrócili się od Boga. Nie zostali w niebie ze wszystkimi skutkami grzechu. Tego my wejdziemy nowi. I ten psalm jest dla mnie takim psalmem tęsknoty za niebem, za ziemią, z której zostałem wzięty. Bo nie wiem, czy wiesz, ale niebo jest bardziej realne niż ta nasza rzeczywistość. Tysiące ludzi, ja teraz czytam taką książkę, Zobaczyć niebo. I ona jest takim zbiorem, próbą interpretacji też historii ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną. Autor zebrał tysiące, przeszedł koło tysiąca różnych historii, przeczytał. Tych historii są dziesiątki, setki, tysięcy, miliony nawet. Są nawet ludzie, którzy badają te historie, są naukowcy, którzy jakby rozmawiają z tymi ludźmi. Jest taka, nawet taka dziedzina nauki trochę. W każdym razie ci, ci ludzie, te tysiące ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną, opowiadają, że w momencie jakby śmierci tej fizycznej, oni przyszli do miejsca, które było dużo bardziej realne niż to miejsce, w którym żyli wcześniej, kiedy myśleli, że żyli. Niebo jest realne. Bardzo realne. Tamta rzeczywistość jest dużo bardziej realna. List do Hebrajczyków mówi, że my tutaj na ziemi żyjemy w rzeczywistości, która jest cieniem rzeczywistości nieba. Tak? My żyjemy, to jest, to jest cień, to jest, to jest, to jest, to jest odbicie tej rzeczywistości niewyraźne, takie mgliste trochę. Tam jest prawdziwa rzeczywistość i można do niej tęsknić. I można za nią tęsknić, bo my jesteśmy stamtąd. Jesteśmy z nieba, nie jesteśmy z ziemi. Tak? I, ta, i to nasze bycie na ziemi się skończy. Tak? Dla każdego indywidualnie skończy się jego indywidualnym odejściem do wieczności, bo my jesteśmy bytami wiecznymi, nie jesteśmy śmiertelni. My jako ludzie jesteśmy bytami nieśmiertelnymi, bytami wiecznymi. Tak. Mamy swój początek w Bogu. Mamy swój początek w momencie urodzenia. Ale nie mamy końca. Będziemy żyć wiecznie. W szczęściu lub w potępieniu. Ale to nie, nie o tym odcinek.
Więc jesteśmy stamtąd. I ten Wielki Post jest też takim czasem tęsknoty za naszą ziemią obiecaną, za ziemią, z której wyszliśmy. Chociaż czasami mamy wrażenie, że zostaliśmy z niej wyrzuceni, ale nie zostaliśmy. Wyszliśmy z niej. I Bóg mówi, że wyszliśmy na czas określony. Tak? Bo to jest takie drugie jeszcze, druga część, że my, każdy z nas, tak jak mówiłem, odejdzie sam w momencie przejścia, w momencie śmierci, ale też jest ten taki drugi moment, w który wierzymy, w którym ta nasza ziemia, ta nasza rzeczywistość finalnie się skończy, zło finalnie się skończy i nastanie nowe, nowe niebo i nowa ziemia. Nastanie kompletnie nowa, odmieniona, Boża rzeczywistość, bez cienia, bez mroku, bez zła. Tylko Boża. Pełna zachwytu, pełna wspaniałości i przepełniona miłością Bożą, bo Bóg nas naprawdę kocha. I o tym, jak nas kocha, mówi i drugie czytanie, i Ewangelia. Drugie czytanie jest szczególnie ważne. Ja je przeczytam i to je przeczytam powoli. Święty Paweł w drugim liście do Efezjan pisze tak. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił nas i razem nas posadził na wyżynach niebieskich, czyli w niebie, w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przeogromne bogactwo swej łaski okazać przez dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Piękne to jest. Chwilę wcześniej, w pierwszym rozdziale listu do Efezjan, Paweł pisze, że Bóg Jezusa Chrystusa wskrzesił i posadził na wyżynach niebieskich, na swoim tronie obok siebie. I w kolejnym rozdziale Paweł pisze, że Bóg nas przez Jezusa Chrystusa wskrzesza i, po, i sadza obok Jezusa Chrystusa na swoim tronie w niebie. Tak? To, co zepsuło się w raju, Bóg naprawił przez Jezusa Chrystusa. Tak? I każde dobro i wszystko dobre, co nam się dzieje, i wszystko dobre, co my robimy, Nie jest dobre, bo my jesteśmy dobrzy, tylko bo Bóg jest dobry. I każdy dobry czyn, tak, jest z Boga. Tak, bo nie pochodzi, nawet wiara, tutaj pisze Paweł, nie pochodzi od nas, lecz jest darem Boga. Ja powtarzam przez ten Wielki Post zwłaszcza, od tego zacząłem te nasze wielkopostne rozważania niedzielne, że wszystko, co mamy, post, poszczenie, tak, wiara, nasze dobre starania, nasze dobre uczynki, wszystko jest darem Boga w nas. Wszystko jest przyjęciem i odpowiedzią tak na to, co Bóg chce nam dać. Bo nasza wolność jest bardzo ważna i w naszej wolności, o tym też powtarzam często, możemy powiedzieć Bogu tak i nie. I często dzieje się tak, że nawet osoby wierzące mówią Bogu nie i stawiają Bogu tamę, i stawiają Bogu granice. Tu nie będziesz mi wchodził, bo tu ja wiem, jak mam wierzyć, bo tu ja wiem, na czym polega wiara. <clears throat> To jest trudne, ale tak się dzieje nawet w naszym Kościele. Łaską jesteśmy. Łaska. Łaska słownikowo, w słowniku słowo łaska to jest dar dany za darmo. Dar niezasłużony, tak? Bóg daje nam zbawienie. Bóg daje nam wiarę, która prowadzi nas do zbawienia. Tak? I jesteśmy zbawieni darem przez dar wiary, tak naprawdę. Jesteśmy zbawieni dlatego, że Bóg nas zbawił. Nie dlatego, jak tłumaczyłem w zeszłym odcinku, że my możemy się wdrapać do nieba przez nasze uczynki. I nawet nasze dobre czyny, nawet nasze dobre uczynki są darem od Boga, mówi święty Paweł. Tak. To jest trudne, bo, bo nasza wizja jakaś wpisana w nasze D N A ludzkie, wpisana w naszą ludzką naturę jest taka, że my musimy coś robić dla Boga, że my musimy starać się być dobrzy dla Boga, my musimy zasłużyć sobie na Bożą miłość, na Bożą łaskę. Nie musimy. Nie musimy zasłużyć. To, co musimy ewentualnie, to przyjąć Bożą łaskę, otworzyć się na nią i powiedzieć w naszej wolności tak. <coughs> Jest taki fragment w dzienniczku siostry Faustyny, w którym ona robi takie ćwiczenie duchowe. Pisze moja wola, I skreśla. I pod spodem pisze wola Boża. I mówi, że od tego dnia moja wola jest martwa. Ja żyję według woli Boga. To jest bardzo drastyczne. Nawet sobie usiądź, usiądź sobie z tym na modlitwie.
I zobacz, jak to jest trudne. Ale tak naprawdę do pełnego, szczęśliwego, spełnionego życia to jest konieczne. Bo Boża wola w twoim życiu to jest twoje najpełniejsze życie na każdym poziomie, na poziomie zdrowia fizycznego, na poziomie szczęścia, radości, spełnienia, realizacji swoich pasji, planów życiowych. Po poczucie bezpieczeństwa i finalnie pozbawienie, po trafienie do tego momentu, o którym mówiłem w psalmie, że tęsknimy za tym, za tym życiem, które jest pełnym życiem w niebie. Tak? O ten fragment się odbyła cała dyskusja parę wieków temu, nie? Bo jedni mówili, że jesteśmy zbawieni przez łaskę, a inni mówili, że jesteśmy zbawieni z uczynków i się narobiło. Ale teraz Kościół od dziewięćdziesiątego piątego roku, Kościół katolicki, nasz Kościół, mówi, wydał taki dokument, w którym mówi, że jesteśmy zbawieni przez łaskę, która usprawnia nas do czynienia dobrych uczynków, które są wynikiem działania łaski Bożej. I to jest tutaj napisane. Dobrze, że Bóg prowadzi nasz Kościół. I Ewangelia dzisiejsza, bo czasu nam poleciało już dużo. Jest to rozmowa Pana Jezusa z Nikodemem w Ewangel- w trzecim rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Nikodem to był faryzeusz, bardzo wysoko postawiony faryzeusz, bardzo ważna persona. I pragnął spotkać się z Jezusem i spotkał się z nim. I mieli cudowną rozmowę. To jest fragment tej, tej rozmowy. Heh. Jak Jezus wywyższy, jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Tak mówi Pan Jezus Nikodemowi. I pokazuje tym, że to, co jest w Starym Testamencie napisane, czyli słowa, wydarzenia, tak, są pewną zapowiedzią wydarzeń przyszłych. I tak musimy je rozumieć. I musimy je rozumieć w perspektywie i przez pryzmat, prze, przez, patrząc przez Pana Jezusa, patrząc przez krzyż. Czyli ten moment, kiedy Jezus, kiedy Mojżesz wywyższa węża, ratując naród wybrany przed śmiercią od jadu wężów, które kąsały Izraela, bo pobłądzili, tak, jest zapowiedzią tego, że Pan Jezus umrze na krzyżu i zbawi nas wszystkich, uratuje nas wszystkich. Tak musimy patrzeć na Stary Testament i tak też musimy patrzeć na pierwsze czytanie dzisiejsze, które jest ze Starego Testamentu. Tak? Czyli to rozumienie, że, jak mówiłem na początku, że Bóg kara, bo ktoś zrobił coś złego, musimy przefiltrować przez krzyż Chrystusowy.
I to jest najważniejsze zdanie. Jeżeli to zdanie tylko sobie wydrukujesz, napiszesz sobie gdziekolwiek, będziesz tak, żeby je widzieć codziennie, na lustrze nawet, nie? Jak się golisz, czy robisz makijaż, nie? Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna po to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony. Nie ma co komentować. Bóg kocha każdego człowieka. Bóg kocha cały świat. Bóg kocha każde pokolenie, wszystkie wieki ludzkości, każdego człowieka, niezależnie od tego, gdzie się urodził, czy się urodził w kraju katolickim, czy się urodził w kraju chrześcijańskim, czy się urodził w kraju muzułmańskim, czy się urodził w kraju z jakąś inną religią. Jest Bożym dzieckiem. I Bóg posłał Jezusa Chrystusa po to, żeby zbawić przez Niego świat, żeby świat został zbawiony przez Jezusa Chrystusa, nie potępiony. My spodziewamy się sądu potępienia. Myśmy tak się sfiksowali, zwłaszcza w Kościele katolickim, na sądzie, który będzie polegał na tym, że Bóg będzie potępiał, że aż zapomnieliśmy, że Bóg pragnie naszego zbawienia. Do tego stopnia, że umarł za nas na krzyżu, że poniósł najwyższą ofiarę, poświęcił swoje życie, cierpiał i zmartwychwstał po to, żebyśmy zostali zbawieni. Czyli poszli do nieba, czyli zostali uratowani tu na ziemi z jakiegoś mizernego życia do lepszego życia. I finalnie trafili do tej, do tej prawdziwej rzeczywistości, która jest niebem. Bóg nie posłał swego Syna, żeby świat potępił, ale żeby świat został przez Niego zbawiony. I to, co jest potrzebne? Jest potrzebne uznanie tego i wiara w Jezusa Chrystusa, tak? Wiele ludzi wierzy w Jezusa Chrystusa w momencie śmierci. Wiele ludzi, którzy, tych ludzi, którzy nie znali Jezusa Chrystusa za życia, tak, żyjąc w takim miejscu na świecie, gdzie nie głosi się Jezusa Chrystusa, są takie miejsca jeszcze, poznają Jezusa Chrystusa w momencie śmierci. Ja w to wierzę, że każda osoba umierając staje przez, przed Jezusem Chrystusem i ma szansę Go przyjąć albo odrzucić. I dla mnie dużo bardziej ryzykowne jest złe pojęcie Jezusa Chrystusa, tak? Niż w ogóle niewiara. Wiem, że tu mogę mówić jakieś herezje, ale nie obchodzi mnie to. Jeżeli będziesz źle wierzył w Jezusa Chrystusa, możesz Go nie zauważyć. Jeżeli sfiksujesz się na swoim życiu, na swoim, na swoim życiu, na, na swoim, na swoich problemach, na... Możesz przejść koło Jezusa, umierając i Go nie zauważyć i skazać się na potępienie. Możesz umiłować ciemność, tak jak mówi Jezus dalej Nikodemowi. I być zły, bo mam depresję, bo wszyscy mnie krzywdzą, bo ty mnie nie rozumiesz, ty nie wiesz, jak to jest. A Jezus stoi i chce zaświecić swoim światłem w twoim życiu. Jezus jest światłem. Jezus jest światłem. I On, wchodząc w twoje życie, chce zaświecić twoje światło. Jasne, że pokaże się grzech w twoim życiu. I dobrze. Będziesz mógł z niego zrezygnować, widząc go. Nie chowaj się. Otwórz się, odwróć się twarzą do Jezusa. Dzisiaj, teraz. Powiedz: Jezu, przyjdź do mojego życia i zaświeć swoje światło. I przywróć mnie do życia. Do zobaczenia za tydzień. Życzę Wam cudownej niedzieli, cudownego tygodnia i Bożego błogosławieństwa i tej otwartości na Jego światło w Twoim życiu.